Kobietą, dzieckiem i smokiem w Apokalipsie dwanaście. Bóg objawił Apokalipsę Jezusa Chrystusa Janowi, aby pokazać swoim sługom, co musi się wkrótce wydarzyć. Jan był odbiorcą tej Bożej objawienia. Ta księga jest pełna tajemnic dotyczących przyszłości. Ostateczne ostrzeżenie jest takie, że świat z pewnością się skończy, a sąd będzie nieunikniony. Objawia nam jedynie przedsmak raju i wszystkich cudów, które nas tam czekają. Apokalipsa dwanaście, werset jeden, to wielki znak zapowiadający przyszłe, groźne i przerażające wydarzenie. Na niebie pojawiła się kobieta ubrana w słońce, z księżycem pod stopami i na głowie z koroną z dwunastu gwiazd. Jest to pierwszy z siedmiu znaków, które Jan nam objawia i jest opisany jako wielki znak Mega Semeion. W rozdziałach dwunastym, trzynastym i czternastym Apokalipsy opisane są główne postacie wielkiego ucisku, a ten wielki znak wprowadza pierwszy z siedmiu. Czytamy o kobiecie ubranej w słońce, ponieważ Jan wyraźnie powiedział, to jest wielki znak. Nie spodziewamy się, że ta kobieta dosłownie pojawi się na ziemi. Bóg użyje tego znaku, aby przekazać coś Janowi i nam. Czytamy o kobiecie ubranej w słońce. Ta postać była kojarzona z wieloma różnorodnymi pojęciami religijnymi na przestrzeni dziejów. Według snu Józefa, kobieta ubrana w słońce powinna być interpretowana jako reprezentująca Izrael z biblijnej perspektywy. W tym śnie Jakub był symbolizowany przez słońce, Rachela, matka Józefa, była reprezentowana przez księżyc, a jedenaście gwiazd było interpretowanych jako synowie Izraela, którzy ukłonili się przed Józefem. Józef jest teraz włączony do innych plemion Izraela w tej konstelacji składającej się z dwunastu gwiazd. Księga Rodzaju trzydzieści siedem, werset dziewięć. Lecz Józef miał jeszcze inny sen i opowiedział go swoim braciom. Powiedział, słuchajcie, miałem znowu sen i tym razem widziałem jedenaście gwiazd i słońce oraz księżyc ukłonili się przede mną. W innych fragmentach Starego Testamentu Izrael, Syjon lub Jerozolima są często przedstawiane jako kobieta. Księga Ozeasza dwa, wersety dziewiętnaście i dwadzieścia. I poślubię cię ze sobą na zawsze. Tak, poślubię cię ze sobą w sprawiedliwości i w prawie, w miłości i wierności oraz w miłosierdziu. Poślubię cię ze sobą w stabilności i wierności. Wtedy poznasz, rozpoznasz, docenisz Pana i odpowiesz wierną miłością. Kobieta rodzi, Apokalipsa dwanaście, werset dwa, była brzemienna i krzyczała z bólu, cierpiąc bóle porodowe, by urodzić. Czytamy być brzemienną, a później wideo ujawnimy, kim naprawdę jest to dziecko. Następnie pojawia się straszliwy i potężny smok. Apokalipsa dwanaście, werset trzy. Wtedy pojawił się inny znak ostrzegawczy na niebie. Oto wielki czerwony smok, szatan, z siedmioma głowami i dziesięć rogami, a na jego głowach było siedem królewskich koron. Czytamy, pojawił się inny znak na niebie.
Ponownie jesteśmy przypomniani, że wspomniana w tekście istota jest symbolem. Nie była to rzeczywiście wielki czerwony smok, lecz raczej przedstawienie natury i charakteru tej osoby. Opis smoka sugeruje symbolicznie jego dziką siłę i przerażającą naturę. Obraz pełni zła w całej jego potwornej mocy. W Apokalipsie dwunastym kolejnym znakiem jest wielki czerwony smok z siedmioma głowami i dziesięć rogami. Siedem głów jest ozdobionych siedmioma diademami. Podczas gdy rogi symbolizują moc, a korony reprezentują autorytet, obraz siedmiu głów i dziesięciu rogów ma na celu przekazanie poczucia ogromnej mocy, autorytetu, wiedzy i siły, i dlatego jest dość przerażający. Ważne jest, aby zauważyć, że termin diademy, który jest transliteracją greckiego słowa diadema, pojawia się tylko w księdze Apokalipsy i nie występuje w żadnej innej księdze Nowego Testamentu. Ponadto jest to słowo różne od korony Stefanos, wspomnianej w wersecie jeden. Różnica między tymi dwoma terminami polega na tym, że korona symbolizuje trwałe zwycięstwo, podczas gdy diadema reprezentuje autorytet i moc rządzenia. Ta kobieta jest bardzo różna od innych kobiet w Apokalipsie. Widzimy inne kobiety w Apokalipsie, na przykład Jezabel. Jezabel jest związana z systemem religijnym, który promuje fałszywe nauki. Apokalipsa dwa, werset. Lecz mam przeciw tobie to, że tolerujesz tę kobietę, Jezabel, która nazywa siebie prorokinią, będąc inspirowaną, i uczy i zwodzi moje sługi, aby popełniali czyny niemoralności i jedli pokarmy ofiarowane bożkom. Znamy także kobietę, wielką nierządnicę, związaną z fałszywą religią w Apokalipsie siedemnaście, werset dwa. Apokalipsa siedem, Biblia Amplifikowana. Ona, z którą królowie ziemi popełniali czyny niemoralności, a mieszkańcy ziemi upijali się winem jej niemoralności. Znamy narzeczoną, związaną z Kościołem. Czytamy o tym w Apokalipsie dziewiętnastym, wersety od siódmego do ósmego. Radujmy się i cieszmy się, i oddajmy mu chwałę i honor, bo nadeszło wesele baranka, a jego oblubienica odkupieni przygotowała się. Pozwolono jej ubrać się w lśniący biały i czysty len, ponieważ ten lśniący len symbolizuje sprawiedliwe uczynki świętych, etyczne postępowanie, osobistą integralność, moralną odwagę i pobożny charakter wierzących. Teraz widzimy smoka powodującego więcej nieszczęść. Apokalipsa dwanaście, werset cztery. I jego ogon zmiótł trzecią część gwiazd nieba i zrzucił je na ziemię, a smok stanął przed kobietą, która miała urodzić, aby gdy urodzi, pożreć jej dziecko. Werset dziewięć tego rozdziału wyraźnie identyfikuje smoka jako starożytnego węża, powszechnie znanego jako diabeł i szatan. Jest on znany z tego, że zwodzi cały świat. Werset cztery ujawnia ponadto, że szatan czeka na narodziny Chrystusa z zamiarem zniszczenia go.
Bóg nigdy nie stworzył złego bytu. Zamiast tego stworzył aniołów, którzy mogli doświadczyć ogromnej radości i osiągnąć wielkie wyróżnienia w swoim chwalebnym królestwie. Jednakże otrzymali oni również wolną wolę, co było implikowane w stworzeniu istot moralnych. W rezultacie mogli wykorzystać tę wolną wolę dla swojego wiecznego dobra lub zniszczenia. Niektórzy pozostali wierni Bogu, jak Michał i jego aniołowie, ale inni zbuntowali się przeciwko rządowi nieba i stali się nieprzejednanymi wrogami Boga i Jego królestwa. Czytamy o dziecku płci męskiej, które miało rządzić wszystkimi narodami żelazną laską. To wyraźnie odnosi się do Jezusa Chrystusa, Mesjasza, który rządzi światem żelazną laską. Apokalipsa dziewiętnaście, werset piętnaście. Z jego ust wychodzi ostry miecz, jego słowo, którym może uderzyć narody, a on będzie nimi rządził żelazną laską i on zgniecie tłocznie gniewu wszechmogącego Boga w sądzie nad światem. Wysiłek, by pożreć jego dziecko, został początkowo zrealizowany przez próbę Heroda zabicia Jezusa jako dziecka. Było to również spełnione przez całe życie Jezusa, gdy szatan go atakował. Ewangelia Mateusza dwa, wersety od szesnastego do osiemnastego. Wtedy Herod, gdy zorientował się, że został oszukany przez mędrców, był bardzo rozgniewany i wysłał żołnierzy, aby zabili wszystkich chłopców w Betlejem i w całej tej okolicy, którzy mieli dwa lata lub mniej, zgodnie z datą, którą poznał od mędrców. Wtedy spełniło się to, co zostało powiedziane przez proroka Jeremiasza. Głos usłyszano w Ramie, płacz i wielki lament. Rachela płacząca za swoimi dziećmi nie chciała być pocieszona, bo już ich nie ma. Dziecko, posługa Jezusa jest opisana przez jego ziemski początek i koniec. Ona urodziła chłopca, który będzie rządził wszystkimi narodami żelazną laską, a jej dziecko zostało porwane do Boga i do jego tronu. Jest jasne, że postać przedstawiona w tym fragmencie to Jezus. Dlatego kobieta wspomniana w Apokalipsie dwanaście, werset jeden, nie może symbolizować Kościoła, ponieważ to Jezus daje początek Kościołowi, a nie odwrotnie. Zatem kobieta musi reprezentować albo Marię, albo Izrael, jedyne dwie jednostki, które mogły urodzić Jezusa. Głębsza analiza Apokalipsy dwanaście ujawnia, że tą kobietą jest w rzeczywistości Izrael, a nie Maria. Smok szatan próbuje pożreć dziecko Chrystusa, jednak Chrystus się rodzi i jest porwany do Boga i do Jego tronu. Szatan próbuje zabić Chrystusa, ale Chrystus zostaje wskrzeszony z martwych i wstępuje do Ojca. Kluczowy obraz do identyfikacji tej kobiety znajduje się w opisie jej bólów porodowych.
Ten proroczy obraz można znaleźć w kilku miejscach w Starym Testamencie. Księga Micheasza cztery, wersety dziewięć i dziesięć. Dlaczego teraz krzyczysz głośno? Czy nie ma w tobie króla, czy twój doradca zginął? Bo ból chwycił cię jak kobietę rodzącą. Skurcz bólu i pracuj, aby rodzić, o córko Syjonu, jak kobieta rodząca. Bo teraz musisz wyjść z miasta, mieszkać na wsi i udać się do Babilonu. Tam zostaniesz uratowana, tam Pan cię odkupi z rąk twoich wrogów. Micheasz prorokował, że Izrael zostanie zabrany do niewoli do Babilonu, doświadczając intensywnego bólu jak kobieta w trakcie porodu. Jednakże pośród swojego cierpienia zostaną uratowani i odkupieni przez Boga. Micheasz kontynuował używanie tego obrazu kilka wersetów później w swojej proroctwie. Według Micheasza cierpienie narodu będzie trwało, dopóki reszta nie przyniesie narodzin Mesjasza. Proroctwo było przesłaniem nadziei, ponieważ Mesjasz przyjdzie i poprowadzi swoich naśladowców z siłą Pana. Przewidywanie bólu porodowego symbolizuje fizyczne cierpienie narodu Izraela, które doprowadzi do oczyszczenia jego ludu. Apokalipsa dwanaście, wersety sześć i siedem. Potem kobieta uciekła na pustynię, gdzie miała miejsce przygotowane przez Boga, aby tam była karmiona przez tysiąc dwieście sześćdziesiąt dni, trzydzieści dwa miesiące, trzy i pół roku. I była wojna w niebie, Michał, archanioł i jego aniołowie walczący ze smokiem. Smok i jego aniołowie walczyli. Kobieta ucieka do schronienia w miejscu przygotowanym przez Boga. Naród duchowy, prawdziwy lud Boży jest chroniony przez tysiąc dwieście sześćdziesiąt dni. To reprezentuje określony okres czasu, charakteryzujący się udręką, prześladowaniem i uciskiem. Pomimo bycia pod atakiem szatana, lud Boży jest duchowo bezpieczny. Powszechnie uważa się, że szatan rezyduje w piekle. Jednakże obecnie go tam nie ma, choć pewne jest, że ostatecznie tam trafi. Popularny obraz szatana jako czerwonej postaci z rogami, ogonem i trójzębem jest daleki od biblijnego przedstawienia. Co zaskakujące, szatan może nawet wejść do nieba zgodnie z księgą Hioba. Może odwiedzać obecność Boga. W niebie doszło do bitwy, w której Michał i jego aniołowie walczyli z smokiem i jego aniołami. Smok został pokonany i zrzucony na ziemię wraz ze swoimi aniołami. Apokalipsa dwanaście opisuje kosmiczny konflikt duchowy, w którym diabeł i jego zwolennicy maszerują przeciwko niebu. Pomimo swoich wysiłków, smok nie odniósł sukcesu w swojej walce. Archanioł Michał służył jako obrońca Boga i był głównodowodzącym Bożych sił. To jest ujawnione w Apokalipsie dwanaście, werset dziewięć. Daniel dwanaście, werset jeden. Teraz, w czasie końca, Michał, wielki książę anielski, który chroni synów twojego ludu, powstanie i nastanie czas ucisku, jakiego nigdy nie było, odkąd naród istnieje aż do tego czasu. Ale w tym czasie twój lud, każdy, kto zostanie znaleziony zapisany w Księdze Życia, będzie zbawiony. Michał i jego aniołowie zdołali wyrzucić szatana i jego zwolenników z nieba na ziemię. Głównym sposobem, w jaki szatan atakuje lud Boży, jest bluźnierstwo. Jest oskarżycielem naszych braci.
Apokalipsa dwanaście, werset dziesięć. Wtedy usłyszałem, głos donośny w niebie mówił, teraz nadeszło zbawienie, siła, królestwo naszego Boga i moc Jego Chrystusa. Albowiem został wyrzucony oskarżyciel naszych braci, który oskarżał ich przed naszym Bogiem dniem i nocą. Szatan przegra konflikt. Apokalipsa dwanaście, werset dziewięć. I został wyrzucony wielki smok, starodawny wąż, zwany diabłem i szatanem, który zwodzi cały świat, został zrzucony na ziemię, a jego aniołowie zostali zrzuconi razem z nim. Jan następnie oferuje prostą strategię, którą wierzący przez wieki stosowali, aby przezwyciężyć ataki szatana. Plan potrójny przeciwko podstępom diabła, osłona, wyznanie i odwaga. Efekt zwycięstwa Chrystusa na krzyżu nad szatanem i grzechem jest ogłoszony w wersecie dziesięć. Zbawienie nadeszło, moc nadeszła. Apokalipsa dwanaście, wersety dziesięć do dwunastu. Potem usłyszano donośny głos w niebie, mówiący: teraz nadeszło zbawienie, siła, królestwo naszego Boga i moc Jego Chrystusa, ponieważ został wyrzucony oskarżyciel naszych braci, który oskarżał ich przed naszym Bogiem dniem i nocą. Oni zwyciężyli go przez krew baranka i przez słowo swojego świadectwa i nie kochali swoich żyć aż do śmierci. Dlatego radujcie się, niebiosa, i wy, którzy w nich mieszkacie. Biada ziemi i morzu, ponieważ diabeł zstąpił do was z wielkim gniewem, wiedząc, że ma mało czasu. Oskarżyciel szatan został pokonany przez moc Chrystusa, ukazaną poprzez jego zwycięstwo na krzyżu. Chrystus sprawował swoją władzę i panowanie w swoim królestwie poprzez swoją śmierć i zmartwychwstanie, przynosząc zbawienie wszystkim. Nie jesteśmy już poddani oskarżeniom szatana z powodu odkupieńczego dzieła Chrystusa na krzyżu. Dlatego teraz nie ma żadnego potępienia dla tych, którzy są w Chrystusie Jezusie. Rzymian osiem, werset jeden. Skutki tego wyrzucenia z nieba zostaną zilustrowane w Apokalipsie. Potrzebowaliśmy odkupieńczego dzieła Chrystusa na krzyżu, aby pokonać szatana. Ponadto zwyciężamy przez nasze świadectwo. Ale biada ziemi, bo szatan jest wściekły i wie, że jego czas jest krótki. Jednak czas szatana dobiega końca. Gdy plan szatana, aby zniszczyć Chrystusa, został udaremniony, szatan zwraca swoją uwagę na kobietę. Apokalipsa dwanaście, wersety trzynaście do siedemnastu. Kiedy smok zobaczył, że został zrzucony na ziemię, ścigał kobietę, która urodziła mężczyznę dziecko. Ale kobiecie zostały dane dwa skrzydła wielkiego orła, aby mogła polecieć na pustynię na swoje miejsce, gdzie jest podtrzymywana przez czas, czasy i pół czasu, z dala od obecności węża. I wąż wyrzucił z ust za kobietą wodę jak rzekę, aby ją porwała rzeka.
Ale ziemia pomogła kobiecie i ziemia otworzyła swoje usta i pochłonęła rzekę, którą smok wyrzucił ze swoich ust. Wtedy smok rozgniewał się na kobietę, poszedł prowadzić wojnę z resztą jej potomstwa, tymi, którzy przestrzegają przykazań Boga i mają świadectwo Jezusa oraz pozostali w nim wierni. Wcześniej, w wersecie sześć, powiedziano nam, że kobieta ucieknie na pustynię, aby znaleźć schronienie podczas czasów ucisku. Werset siedem nawiązuje do tej idei po uwzględnieniu skutku zwycięstwa Chrystusa nad szatanem. Szatan stara się zaatakować, jednak kobiecie zostały dane dwa skrzydła wielkiego orła, aby mogła polecieć na pustynię, aby znaleźć schronienie na czas, czasy i pół czasu. Bycie niesionym na skrzydłach orła przypomina nam, jak Izraelici zostali uratowani na pustyni. Księga Wyjścia dziewiętnaście, werset cztery. Widzieliście, co uczyniłem Egipcjanom i jak nosiłem was na orlich skrzydłach i przyprowadziłem was do siebie. Szatan nieustannie stara się zniszczyć prawdziwych wyznawców Boga, ale jego wysiłki są daremne, jak wskazuje werset. Jednak jego niepowodzenie jedynie wzmacnia jego gniew i skłania go do skupienia się na innych wierzących, którzy przestrzegają przykazań Boga i mają świadectwo Jezusa, zgodnie z wersetem siedemnastym. To ujawnia wrogie nastawienie szatana do tych, którzy wierzą w Jezusa. Rozdział dostarcza nam harmonogram tych wydarzeń. Kobieta reprezentuje resztę Izraela, która pozostaje wierna Panu i rodzi Chrystusa. Szatan atakuje kobietę, ale ona jest chroniona. Wszystko, co pozostaje szatanowi, to przeprowadzić atak. Będzie prowadził wojnę z resztą jej potomstwa. W rozdziale trzynastym zobaczymy, jak szatan planuje skierować swoje ataki na Kościół w przyszłości. Pomimo swoich prób pokonania Chrystusa, szatan nie odniósł sukcesu. Jego następnym krokiem jest atak na Kościół, zwłaszcza tych, którzy przestrzegają przykazań Boga i mają świadectwo Jezusa. W obliczu tych wydarzeń objawionych w Apokalipsie staje się oczywiste, jak wielka jest duchowa bitwa, która toczy się na przestrzeni historii ludzkości, kulminując w końcowych wydarzeniach, które określają ostateczne zwycięstwo Chrystusa nad złem. Narracja Apokalipsy nie tylko opisuje kosmiczne i ziemskie konflikty, ale także oferuje nadzieję i wskazówki dla wierzących. W obliczu przeciwności boska ochrona przyznana kobiecie, która symbolizuje Izrael, oraz porażka szatana wzmacniają obietnicę Boga dotyczącą ochrony i odkupienia dla jego ludu. Ta sekcja Apokalipsy, pełna symboliki i proroctw, zachęca wierzących do pozostania stałymi w wierze, świadomymi, że chociaż walka między dobrem a złem trwa, jej wynik jest już przesądzony. Zwycięstwo Chrystusa na krzyżu i Jego zmartwychwstanie nie są jedynie wydarzeniami historycznymi, lecz fundamentem chrześcijańskiej nadziei, która przenika przez trudności tego świata. Pewność, że szatan zostanie ostatecznie pokonany i że wierzący będą na zawsze zbawieni, jest wezwaniem do niezłomnego zaangażowania w nauki Jezusa i życie zgodne z przykazaniami Boga.
Tak więc, oczekując na ostateczne wypełnienie, niech nasze serca będą pełne wdzięczności za zwycięstwo zapewnione w Chrystusie Jezusie, jako światła w tym świecie, aż w końcu będziemy mogli być świadkami pełni Królestwa Bożego, gdzie nie będzie już bólu, ani płaczu, ani cierpienia, a Bóg otrze każdą łzę z oczu swoich dzieci. Bądźmy zawsze gotowi, trzymając nasze lampy zapalone, bo nasze odkupienie się zbliża. A dzisiaj, jeśli jesteś zmęczony życiem bez Chrystusa, chcę Ci złożyć serdeczne zaproszenie. Rozpocznij nowe życie z tylko jednym małym krokiem, który może zmienić Twoje życie na zawsze. Napisz w komentarzu poniżej: przyjmuję Cię, Panie Jezu, jako mojego jedynego i wystarczającego Pana i Zbawiciela mojego życia. Do zobaczenia.